Witajcie w nowym filmie na tym kanale. I tak, dzisiaj
Witajcie w nowym filmie na tym kanale.
troszkę
I tak, dzisiaj
tak, mam widać moją twarz, buźkę, że no po prostu film z twarzą, którym dzisiaj będziemy mniej więcej oglądać.
troszkę tak, mam widać moją twarz, buźkę, że no po prostu film
Nie jak zrobić działający nadajnik GPS. Nie patrzcie tak na mnie.
GPS. Nie patrzcie.
I tak. Dobrze widzicie,
I
że jakby
tak. Dobrze widzicie,
mogę tak wstać.
że jakby
Chwilkę. Że na przykład mogę teraz pokazać wam. Dobra, nic za mną nie widzę. Albo też to, co tutaj jest. No i pamiętacie... No i chyba pamiętacie tą animację. A nie więcej film pod tytułem Dziękuję wam za 10 subskrypcji. I tam w pewnym momencie pada ta wiadomość, a raczej napis Misi Mafiozi. I propos tych misich mafios,
Propos tych misich mafios,
to robię nawet komiksy, które pokazuję moim kolegom w szkole lub też szkice, ale mam tutaj jedną z oryginalnych kartek.
to robię nawet komiksy, które pokazuję moim kolegom w szkole lub też szkice, ale mam tutaj jedną z oryginalnych kartek.
A nie, czekaj, to nie od misich mafios.
A nie, czekaj, to nie od misich mafios.
Chwileczkę.
Chwileczkę.
O, ale na przykład mam o taki komiks.
O, ale na przykład mam o taki komiks.
Widać chyba to dokładnie Misi Mafiozi i tak, to wszystko jest ołówkiem kopiowane jeszcze.
Widać chyba to dokładnie misi mafiozi i to wszystko jest ołówkiem kopiowane jeszcze.
No i więc to jest jakby taka krótka seria i zamierzam z kolegami zrobić, jakby to powiedzieć, serial i tak.
No i więc to jest jakby taka krótka seria i zamierzam z kolegami zrobić, jakby to powiedzieć, serial i tak.
I mniej więcej tutaj są niektóre postacie różne pokazane.
I mniej więcej tutaj są niektóre postacie różne pokazane.
Znane i nawet kolega mój, Bartek, nawet posunął się do tego, żeby zrobić trailer.
Znane i nawet kolega mój, Bartek, nawet posunął się do tego, żeby zrobić
Co to? Okej. A gdzie to było? O, jest.
Tak, chyba widzicie to dobrze. Tak na obecną chwilę wygląda ten trailer. I w tych wycinkach z tym zielonym ekranem mają być urywki z tego serialu. Ale zanim do tego dojdę, to będę musiał jeszcze dużo przeczytać na temat mafii. Bo obecnie jedyne, z czym mi się kojarzy mafia, to na przykład z sprzątaniem AK, eliminowaniem osób, które im coś wisi lub inne tam powalone rzeczy. <laughs> Dobra. Dobra. I w ogóle widzę, że dość sporo osób postanowiło, że obejrzy ostatni dni odcinek Brookhavenowców, który w zasadzie jest no prawie najpopularniejszym filmem z Brookhavenowców. Gdzie mi tutaj, o, druga część. Na przykład pierwsza ma 16 wyświetleń, druga 8, a trzecia aż 23. Poza tym ten horror prawdopodobnie od tego samego studia co film, na którym gram w niepotrzebnie przedłużony horror. Poza tym Rip dla Botka, który ma obecnie aż 31 wyświetleń. To prawdopodobnie jeszcze stworzyli ten horror o myszce Miki. Jednak film nie spotkał się z za dobrymi opiniami. W ogóle jeszcze uciekam ze zoo kota i psa. I hamburger zbutował, też nie mają za dobrych wyświetleń. Szalony naukowiec zamknął mnie w swoim laboratorium, też nie. I ratuje małe kotki z piwnicy AK, jedna pierwsza praca społeczna od Williama. Gdyby ktoś nie wiedział, to i pierwsze spostrzeżenie, nie pytajcie mnie, czemu jestem na kanale Admirosa, ani więcej, William to jakby główny straszak pierwszego chapteru Kittylandzie, który jest jakby takim dowódcą Straży Granicznej tam. No i polecam zagrać w tę grę.
Naprawdę, jednak z tego, że jak mówiłem w filmie o horrorze o myszce Miki, to mówiłem, że to jest ostatni horror, w jaki będę w stanie zagrać. Tak, jestem dość strachliwy. I mimo to, że fiszerski, jak tak się wpisze, że na YouTubie, to najczęściej to
Jesteśmy.
wyskakują kanały rybackie lub inne filmy, lub też... No. A nie, czekaj, to nie ten.
Dzień dobry, dzień dobry.
Propos jednego z moich odcinków, pierwszego z Controlsów, tak, pewnie nie ma za dużo wyświetleń przez to, że myliłem różne nazwy. Imperium Antarktyjskie też nie ma. No ale filmy z Minecrafta bardziej się wam podobają niż te z Robloxa, które często nie mają nawet wyświetleń. No ale czasem u mnie się trafią takie perełki, jak na przykład Brookhavenowcy. Lub 3 dziwne gry na Roblox. Mimo że Slapy też należą do tej grupy, to jednak nie pokazałem jej, bo to mogłaby być jakby kandydat na długą serię, że polegający na to, że muszę dojść po prostu do najcięższej łapki do zdobycia. A w ogóle widzę, że ten film też się wam podoba, mimo że to jest jeszcze za czasów zanim nim zrobiłem sobie te ustawienie, że jakby jakiś klawisz klikam i już się nagrywanie włącza. I poza tym, że w połowie nagrywania jakby nie ma głosu, ale to pewnie dlatego, bo mam na sobie tą swoją kultową kurtkę i pewnie nikt nie zauważył, że ja jej nie mam. No ale chyba bardziej się ludziom podoba to, no bo w sumie o tym jest głównie film. O wojnie
Się to podoba.
brytyjsko-amerykańskiej.
W bitwach na morzu.
A na koniec oczywiście ta gra.
No i nie pytajcie się, co ja oglądam, bo to prywatne sprawy. O, imperialiści nawet dobrze, dobrze się trzymają. Dziwne.
Jesteśmy gotowi.
Więc teraz mogę włączyć sobie totalnie losową grę. Na przykład grę o tych dziwnych ziutkach. Jak gdzie musimy szukać babcię. Przy tym możliwe, że mordując się nawzajem za pomocą tych pistoletów, które można przymontować tutaj. I naszym życiem są tak, zęby. No i ciała to też są obiekty. A jakby ktoś chciał wiedzieć, co ja mam tutaj w piwnicy, to tylko patyk i klamkę. Czy tam raczej nogę. Czekaj. A, nieważne. No i też co jakiś czas się wypróżniamy. No, ale właściwie to na czym ta gra polega? A nie więcej. Podobna jest do gry The Long Drive, którą możecie kojarzyć z kanału Screamy, o ile ktokolwiek poza mną to ogląda. Lub też z innych kanałów, takich jak Aurelio lub Bur. Jakby co do Bur, to jest zagraniczny youtuber, który też to nagrał. No ale otóż trzeba wrócić w końcu do korzeni mojego kanału, czyli mniej więcej do czasów przed wojn, znaczy przed powstaniem odcinka, w którym jestem na statku kosmicznym. I mniej więcej tam, żebym mógł bez bugowania tej mojej kurtki móc grać, to ją zdjąłem, ale z tego, że robię wielkie boom, to postanawiam, że wrócę.
I tak. Możliwe, że się tego nie spodziewaliście.
Ale dziś omawiamy sobie 3 dziwne gry. Tak, już widzicie chyba, jaka to może być pierwsza gra. Więc może do niej przejdźmy. No jak widać, dużo się tutaj dzieje. Tak, grałem w to. I mogę powiedzieć jedno. Ta gra polega na tym, że musisz zabijać noby, a potem jeść ich ciała. No i przy tym są różne rodzaje, no, na przykład zombie, które potrafią zarażać. Lub na przykład takie strzela... Zostaw! Zostaw! No oczywiście obrażenia od walnięcia w głowę się liczą. A! Oczywiście jest też sklep, w którym na przykład można kupić kliker, czołg, kolejny czołg i kolejny czołg. Lub też móc mieć własnego zombiaka. Albo załatwić sobie buty. Co ja słyszę? Au. Co to jest? Silver. Oczywiście są nuby, które też siebie zżerają. I na przykład tutaj też jest też latający nub. Lub taki większy. Lub też umięśniony nub. Tam widzę ulepszone nuby wychodzą. No i te czerwone są więcej warte. No i te dziwne z zębami zżerają ciało. I też ma... O! O, tu jakiś boss nowy został, widzę, dodany. Zobaczmy tego bossa. O nie! Ktoś został przemieniony w zombie. Czemu nie ma? Czy... Aha, to ten dziad mi zabiera nogi.
No chodź, skoro taki cwaniak, he? Nie, dzięki. No i tutaj w Wielkanoc pojawi się też zając, za którego musimy dostarczyć jaja. Czy tam właśnie przejechał Shrek? No i widać trochę, że taką grę... No z jednej strony łatwo zrobić, ale z drugiej już ciężko, bo postawienie tych domów można po prostu je powielić lub skopiować i inne tam też rzeczy, ale potem trzeba pisać kod, że na przykład spawnowały się noby lub dodawały się tobie token. I nie. Dobra, idziemy na Solver Nooba. Zobaczmy, co on takiego w sobie będzie miał. Oj, też można kupować sobie pety, żeby jakby ktoś był przy tobie, ty zżerasz żywcem. Lub też można wziąć rewolwer i pyk. Albo użyć klasycznego miecza, albo też zatłuc połowę. W ogóle tutaj widzę, co tutaj zawsze się... W ogóle... A, no bo są takie rodzaje nubów, które jak uderzymy to właśnie tak umyślne, to zaczyna to się wywala mega daleko. No to widzimy się po cięciu. I tak jak widzicie, gdzie ta gra jest mega dziwna. W dodatku co noc się wilki i zombie pojawiają. Przejdźmy do kolejnej gry. Następna gra to... <laughs> Śmieszny uśmieszek.
You're too slow.
Gra poświęcona memowi z tego Sonika. I wezmę sobie tryb, bo tutaj są też inne tryby, nie wiem, rozwalanie. No, ale też jest klasyczny i różne mapy mam do wyboru, a ja wezmę tutaj też opcję innej Soniku. Labirynt tylko paru, znaczy czterech, to możemy zrobić. No dobra, już słyszę, że pierwszego Sonika i nie wiem czemu, ale mam Creobar. A w ogóle mogę sobie włączyć kamerkę. O, i rozwalić sobie tutaj rzeczy chyba, żeby ułatwić sobie. O, tutaj mapa labiryntu jest, widzę. Mało się nam przyda.
Okej, tylko na C robimy ślizg. O, to pomaga, jak za nami jest Soniczysław i zaraz nas killnie. Tutaj ślepe zaułki są. Właśnie słyszałem gdzieś Sonika, więc szybko biegam po tym labiryncie i nasłuchuję, czy przypadkiem nie słychać tej upośledzonej muzyki. <gasps> Skrzynka, dawaj mi to, co jest w środku! O, fajnie. I się opłacało tak biegać i... Club of... Aha. Dziwne. Właśnie mnie jeden Sonic zabił. O nie, słyszę! O nie! Upośledzony Metal Sonic goni! O bo... Biedny ja. Dziwne, ale usunęło mi moją kurtkę. A, nieważne. On nie słyszy. Uciekam! A chyba, że jakiś ślepy zaułek. Dobra. Taką tosą przechodzimy do kolejnej gry. Następną i zarazem ostatnią grą na dzisiaj to jest gra, gdzie musimy znaleźć flopy i potem możemy się w te flopy zamienić. No, wszystkie poza tym. Dobra, no to mamy pierwszego flopę. No, pierwsze oczywiście są najłatwiejsze. Kuweciany flopa, baby flopa. I jakby co to też jest jakby... No znaczy jest gra, gdzie jakby opiekujemy się takim flopą. O, dom doktora Flopy. I tutaj widzę, że jakby taka wioska jest.
Tutaj jakiś tunel zauważyłem. Nie! Dobra, drugie podejście, tym razem bez sprinta. Ostrożnie i... <gasps> Flopa. O, pa, jaki fajny flopa. Dobra, teraz. Okej, jest. Dobra, wiem, że tutaj jest flopa, jak pojawi się napis flopa. O, i tutaj chyba mieszka albo mieszkał król tej całej krainy. I flop. I czy tutaj jeszcze coś jest? Tak, jest jeszcze coś. Flopa jednorożec. Koloryzowany. O, tam jakiś ciekawy kamień widzę. To jest kolejny flopa do mojej kolekcji. Tutaj jest woda, tutaj musi być jakaś flopa. Jest! Tak zwany aqua flopa, nawet to jest kolor chyba. Czy to jest? A, to jest flopa po tym, jak zdobyłeś do niego dziewczynę. O, tam widzę kolejne flopy. A nie, kurde, ktoś mi strollował. Tutaj mamy na przykład Sonika flopę. Na razie się przemienię we króla flop wszystkich. Tutaj w ogóle gdzieś jeszcze jest trawa flopa, który powinien być ciężki do odnalezienia. Tu w ogóle... Aha. Tak. A jednak nie jest. Dziwne. Oho, ja tam widzę oczy i głowę diabełka. Szybki dedan. I teraz muszę jakoś odgadnąć, jak wejść tutaj, bo tutaj żadnego drzewa, które mi mogłoby pomóc w wejściu na dach, gdzie są rogi diabła, no tak średnio mi pomaga. Noż. Troszkę muszę pogłówkować.
Właśnie zauważyłem to. I kolejny flopa do mojej kolekcji. O, widzę kolejnego flopę. Tym razem mamy klauna. I tutaj jest kolejny domek. Nie, nie ma rodzaju pizza flopa. Mamy za to kucharza flopę. Nie z kraju wyginięcia? Na skraju wyginięcia. Co? Co jest? Aha! Tutaj jakieś uszy. Aha, duży flopa jest na skraju wyginięcia, rozumiem. Czy ja tego wcześniej nie zauważyłem, kiedy łaziłem do kupowego flopy? No i w zasadzie jeszcze tylko tego pana mamy. Praca w kabinie. Dobra. Jedyne, co mi przychodzi na myśl o kabinie, to akurat solo, więc zobaczmy, czy tutaj tego flopy nie znajdziemy. Patrzę pod mapę, nie ma nigdzie miejsca, gdzie mogłoby być coś takiego, gdzie by mógł być ten flopa. Okej, znalazłem. Ostatni flopa, jaki da się w normalny sposób zdobyć. I mogę być diabełem. <laughs> Hehe, to super! Więc zagraliśmy we trzy dziwne gry. Kontynuacja tej serii. I tak. Będą kolejne filmy z twarzą, o ile YouTube mi nie zbanuje kanału. No i możliwe, że będzie jeszcze jakaś animacja typu na przykład, o wiem co, pogrzeb botka, rip botek. No, ale okej. Mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Chcecie więcej filmów z twarzą, to będziecie mogli napisać mojego Discorda. Będę mógł stworzyć nowy serwer. No i będzie ciekawie, bo będę mógł odpowiadać na wasze wszystkie pytania. Żegnam się z wami Fiszerski. Na razie!